Witamy na konferencji prasowej posłów Prawa i Sprawiedliwości Stanisława Pięty oraz Arkadiusza Czartoryskiego, członków Parlamentarnego Zespołu Tradycji i Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Bardzo proszę.
Dzień.
Witamy Państwa serdecznie.
Tak, witamy gorąco. Szanowni Państwo, na ostatnim posiedzeniu Sejmu Rzeczypospolitej odbyło się posiedzenie Parlamentarnego Zespołu Tradycji i Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Posiedzenie było poświęcone sytuacji, która ma miejsce dzisiaj na Powązkach Wojskowych, dokładnie na kwaterze E Ł, gdzie budowany, gdzie budowany jest panteon, w zasadzie mikropanteon. Odbywa się to przy sprzeciwie rodzin żołnierzy wyklętych, pomordowanych i pogrzebanych na Łączce. Sprawa ma także dodatkowo bardzo nieprzyjemny kontekst, gdyż jak wiemy, na stronie internetowej Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa ukazała się informacja, z której można było wnosić, że, że upamiętnione w tym miejscu będą także osoby zupełnie niegodne. Mam tutaj na myśli członków U P A, hitlerowskich zbrodniarzy niemieckich oraz zwykłych kryminalistów. Wprawdzie pan sekretarz Rady, pan Kunert, stwierdził potem, że była to tylko liczba, znaczy lista wstępna, robocza. Niemniej jednak nie uważamy, by zamieszczenie na stronach internetowych takiej instytucji tego rodzaju informacji było, było pomyłką. Zarówno to, jak również, jak również pomijanie stanowiska i opinii rodzin żołnierzy wyklętych w kwestii budowy panteonu, niewielki rozmiar tego panteonu, wcześniejszy skandal związany z zarzutami plagiatu, mówię tutaj o projekcie tego panteonu, sprawia wrażenie skoordynowanej akcji, która ma na celu wywołanie społecznego oburzenia, awantury i łączenie tej awantury z żołnierzami wyklętymi. Może tyle z mojej strony na wstępie. Bardzo proszę.
Chciałem dodać, że rodziny żołnierzy wyklętych protestują tak jak mogą. Mam tutaj przed sobą tekst, który jest umieszczany, między innymi rozpowszechniany przez Fundację Łączka. Protestują przede wszystkim z dwóch powodów. Dlatego, że Nie zostali odszukani wszyscy żołnierze wyklęci, którzy spoczywają, a to już naukowcy wiedzą, że spoczywają pod współczesnymi grobami. Skoro czekaliśmy tyle, szukaliśmy tyle naszych narodowych bohaterów, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeszcze trochę zaczekać, jeszcze zdecydować się na pewną zwłokę, taka, żeby odszukać wszystkich, żeby była satysfakcja rodzin, bo przecież cała sprawa powinna mieć przede wszystkim jeden wymiar, ażeby nareszcie ci, którzy przez dziesiątki lat nie mogli odnaleźć swoich ojców, swoich matek, mogli doczekać się odszukania swoich członków swoich rodzin, a dla nas bohaterów narodowych. I to jest cel najważniejszy. I pośpiech tutaj jest absolutnie niewskazany. To jest rzecz pierwsza. No, a, a rzecz druga to jest też cały kontekst tej sytuacji, to znaczy odsłonięcie ma mieć miejsce we wrześniu, w trakcie kampanii wyborczej, z brakiem satysfakcji wszystkich rodzin, w sytuacji, w której oczekiwania były znacznie większe, na pomnik znacznie większy, taki, który by był uzgodniony w pełnym konsensusie ze wszystkimi rodzinami. I to dobro, które mogło być, no zostaje, jest zaprzepaszczane. Robienie czegoś na szybko, na siłę, wbrew tym wszystkim, którzy są zainteresowani, jest absolutnie niepotrzebne. Protestujemy stanowczo przeciwko temu. Prosimy pana sekretarza Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, całą Radę o powstrzymanie tych prac i uzgodnienie zarówno kształtu pomnika, osób tam umieszczonych, jak również odszukanie, jak również dopełnienie wszelkich starań, żeby odszukać wszystkich możliwych bohaterów, którzy leżą pochowani w bezimiennych mogiłach. Dopiero wówczas będzie pełna satysfakcja i ukojenie tego bólu, który towarzyszy od tylu lat rodzinom. Tak będziemy mieli sytuację na poły, na poły tylko załatwioną, a w zasadzie będziemy mieli do czynienia z rozgoryczeniem ze strony rodzin. Proszę zwrócić uwagę, że ten protest jest podpisany przez rodziny no, najsłynniejszych naszych bohaterów narodowych, prawda? Rodziny Dekutowskiego Zapory, rodziny Bolesława Kontryma Żmudzina, rodziny Kozłowskiego Lasa i wielu, wielu innych. Można to, z tym się zapoznać na, na stronach internetowych, chociażby w wypowiedziach przedstawicieli Fundacji Łączka.
Jeżeli mogę. Szanowni Państwo, my staramy się oceniać działalność Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa, Rady, Rady Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa w oparciu nie o deklaracje i słowa, ale w oparciu o czyny. A ta sytuacja jest już drugiej, drugą tego rodzaju sytuacją.
Otóż pamiętamy kilka lat temu skandaliczną awanturę w Osowie i próbę budowy monumentu upamiętniającego bolszewików, którzy najechali Polskę w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Takie sytuacje nie powinny mieć miejsca. Widzimy, widzimy pewien no, fatalny chaos w obecnej polityce historycznej państwa. Widzimy, jak grzebani są z honorami wojskowymi komunistyczni zbrodniarze, choćby pan Jaruzelski, wcześniej jego pomocnik pan Siwicki. Widzimy, jak wielki, na jak wielki opór natrafiała, natrafiał postulat usunięcia pomnika Czterech Śpiących w Warszawie. Widzimy, że właśnie w Warszawie Platforma Obywatelska i Sojusz Lewicy Demokratycznej obroniły nazwę Alei Armii Ludowej, a nie tak dawno, nie tak dawno rząd, Ministerstwo Kultury dokładnie, wysłało do Lwowa i Wilna jako swego reprezentanta na targi książki pana Baumana, który był funkcjonariuszem Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i brał czynny udział w walkach z żołnierzami antykomunistycznego podziemia zbrojnego. Taka polityka nie powinna mieć miejsca w wolnym i demokratycznym kraju.
Czy mamy Państwo jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, dziękuję za udział w konferencji.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.